Cześć, z tej strony Jakub Krzyżański, oglądacie mój program pod tytułem Kultowe polskie płyty. Dzisiaj ponownie goszczę w Concordii Design w Poznaniu i bardzo dziękuję za tę gościnę. A opowiem Wam o płycie zespołu Tilt pod tytułem Tilt z 1988 roku. Była to pierwsza płyta tego zespołu i zanim przejdę do omawiania tej płyty, warto w ogóle poznać losy tej grupy, ponieważ są one bardzo ciekawe i bardzo, powiedziałbym, skomplikowane, ponieważ grupa wielokrotnie zawieszała swoją działalność, później wracała i to były takie burzliwe losy, tak bym to nazwał. I nawet doszło do tego, że członkowie tej grupy nie doczekali się premiery tej płyty i już znowu rozwiązali swoją działalność. Chociaż to akurat wina bardziej naszego ówczesnego rynku fonograficznego, ale do tego jeszcze przejdę. Natomiast sam zespół Tilt został założony jesienią 1979 roku przez Tomasza Lipińskiego. I jeżeli chcecie poznać sylwetkę tego artysty, w końcu on związany jest nie tylko z Tiltem, ale też z Brygadą Kryzys albo z zespołem Izrael, to gorąco Wam polecam wywiad rzekę z Tomkiem Lipińskim pod tytułem Dziwny, dziwny, dziwny. Jest to książka, którą dostałem na urodziny od mojej przyjaciółki Agnieszki. Bardzo gorąco jej dziękuję i pozdrawiam. W tej książce nie ma zbyt wiele o muzyce, ale jest dużo o życiu Tomka Lipińskiego, o jego przemyśleniach, o tym, jaki on był w latach 80., w latach 90. Dzieli się tutaj swoimi spostrzeżeniami i myślę, że mimo wszystko lepiej jest poznawać muzykę osoby, którą znamy i o której coś więcej wiemy. I być może lektura tej książki wpłynie też na Waszą percepcję jego twórczości, dlatego gorąco ją polecam. A jeżeli chodzi o zespół Tilt, no to tak jak powiedziałem, powstał w 1979 roku. W roku 80 miał szansę pokazać się po raz pierwszy przed większą publicznością na festiwalu w Kołobrzegu, ale nie tym festiwalu w Kołobrzegu, nie na festiwalu piosenki żołnierskiej, tylko na ogólnopolskim przeglądzie Młodej Fali. To był taki niszowy festiwal związany m.in. ze sceną punkową. I chociaż zespół Tilt jest wymieniany jednym tchem z różnymi zespołami punkowymi, to tak naprawdę sam Tomek Lipiński powiedział, że on bardziej postrzega swoją grupę jako post-punk, jako pierwszy polski zespół postpunkowy. I dowodem na to są m.in. te nagrania tutaj.
Zespół Tilt początkowo działał przez niecałe 2 lata, rozwiązał się. Wtedy Tomek Lipiński założył Brygadę Kryzys, z którą nagrał kultowy, tak zwany czarny album, to od koloru okładki, charakterystycznej okładki. I Brygada Kryzys, owszem, była punkowa, była surowa i była taka bardzo odważna jak na owe czasy. Z tym, że niestety rozwój zespołu został zablokowany przez wprowadzenie stanu wojennego w Polsce. I w związku z tym Tomek Lipiński po krótkiej przerwie wrócił do Tiltu i w Tilcie postanowił nagrywać piosenki bardziej przyjazne dla radia, bardziej melodyjne. I w Tilcie też, jak sam wspominał po latach, odkrył umiejętność pisania ładnych, melodyjnych piosenek. Aczkolwiek ten punkowy duch został tutaj zachowany, jest on po prostu wzbogacony przez znakomite brzmienie i muszę przyznać, że to jest jedna z moich ulubionych płyt lat 80. i jedna z płyt najlepiej wyprodukowanych. Tutaj naprawdę aż czuć te lata 80., zwłaszcza drugą połowę lat 80., zarówno pod kątem aranżacji, czy instrumentarium, czy tekstów, które tutaj też są znakomite. No w tej płycie po prostu zachował się klimat lat 80. i dlatego warto ją poznać. Myślę, że już i tak większość z Was ją zna, bo tutaj jest kilka naprawdę bardzo dużych hitów, ale też warto jej słuchać w całości i to jest naprawdę znakomite doświadczenie i ja uwielbiam wracać do tej płyty. A wracam do niej w momentach, kiedy mam dobry humor, właśnie po to, żeby jeszcze bardziej celebrować ten dobry humor. I pierwsza piosenka pod tytułem Jest tylko to już sprawia, że ten mój dobry nastrój po prostu buzuje i dochodzi do jakiegoś ekstremum. I to jest właśnie doskonały przykład piosenki postpunkowej. Czyli mamy tutaj energię punkową, rockową. W zasadzie jeżeli chodzi o linię melodyczną, no to tutaj zbyt wiele się nie dzieje. To jest taka piosenka bardzo skandowana. Ona jest przez Tomka śpiewana takim jednolitym głosem, ale dużo się dzieje w tle. I w ogóle na całej tej płycie bardzo dużo się dzieje w tle i na pewno nie można powiedzieć o tej płycie, że jest nieróżnorodna. Otóż jest, tylko akurat w tej muzyce te wszystkie smaczki nie są na pierwszym planie, tylko są na drugim planie i będę Wam to udowadniać przy następnych numerach. I tutaj mamy na przykład znakomitą grę saksofonu w pierwszej piosence. Mamy fajny rytm, fajne instrumenty klawiszowe i tak naprawdę dużo się dzieje poza Tomkiem i to jest piosenka, przy której naprawdę ja już się bujam i wy też się teraz pobujajcie.
Za mną, przede mną, gdziekolwiek patrzę, w 10 kierunkach widzę Tylko to, zawsze to, samo to.
Drugi utwór to Jeżeli myślisz, że jestem twoim wrogiem. I to właśnie on jest też przykładem takich ciekawych chwytów aranżacyjnych, ponieważ na pierwszy rzut ucha może tego nie wyłapiecie, aczkolwiek jest tutaj wykorzystany motyw irlandzki i on się pojawia gdzieś pomiędzy zwrotkami, pomiędzy refrenem i faktycznie on wzbogaca ten utwór. I widać, że nagrywając ten album członkowie Tiltu, ówcześni członkowie Tiltu, nie tylko Tomek Lipiński, oni mieli w głowie bardzo dużo pomysłów. I on sam już pewnie po Brygadzie Kryzys może był trochę zmęczony tą estetyką punkową. Może ona się nie sprawdziła, no już minęło jednak trochę lat, a moda na punk rocka mimo wszystko była krótkotrwała. Dlatego on szukał głębiej i też sięgał nawet do dźwięków, które mu towarzyszyły jeszcze we wczesnej młodości, bo on i był fanem Beatlesów i Rolling Stonesów, poznawał też muzykę hipisowską, dużo słuchał jazzu w radiowej trójce, o czym sam wspominał. I on te wszystkie swoje inspiracje właśnie zawarł na tej płycie i dzięki temu ta płyta jest taka doskonała i tak fajnie brzmi. Więc polecam Wam piosenkę Jeżeli myślisz, że jestem twoim wrogiem. Ja waszym wrogiem nie jestem, a jeżeli wy nie jesteście moimi wrogami, dołączcie do szanownego grona subskrybentów tego kanału.
Na nic uniki. Jeżeli myślisz, że jestem twoim wrogiem, nie jestem nikim.
Numer 3 to kolejny ciekawy i energetyczny numer pod tytułem Zawsze, wszędzie, teraz. Jest on dość krótki, ale żywiołowy. Jest to w zasadzie muzyka taneczna. Można się przy niej bawić, można ją puszczać na imprezach. I sam Tomek Lipiński powiedział, że jest to po części R&B. No, ja może aż tak daleko bym nie zaszedł, być może dlatego, że sam dużo słucham czarnej muzyki, między innymi R&B. No może tutaj jest takie trochę liźnięcie tego klimatu, aczkolwiek jest to naprawdę solidny numer. I co ciekawe, w tej piosence po raz pierwszy na tej płycie pojawia się niejaka Kasia Szczot, znana później jako Kaja. Nie wiem, czy wiecie, ale płyta Tiltu to było pierwsze takie poważniejsze doświadczenie studyjne Kai i ona sama bardzo miło wspomina tamten czas. Poznała się z chłopakami w klubie Hybrydy. W ogóle zespół Tilt był bardzo aktywny w warszawskim klubie Hybrydy. Tam mieli swoje próby, koncerty, spotkania. Często tym koncertom właśnie towarzyszyły różne dyskusje, jam session i tam też przychodziła młoda Kasia Szczot, która wtedy dopiero próbowała swoich sił jako wokalistka, a towarzyszył jej młody jazzman i klawiszowiec Wojciech Konikiewicz. I bardzo często było tak, że Wojtek się rozstawiał przy fortepianie, akompaniował jej, ona śpiewała i w ten sposób oni wszyscy połączyli siły i zagrali razem na tej płycie.
Ale takim najpopularniejszym numerem z tej płyty, w którym też wzięła udział Kaja, jest inna piosenka, do której zaraz przejdę, a tymczasem posłuchajcie Zawsze, wszędzie, teraz.
Jak zatrzymać opętany taniec? W górę i w dół, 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 w górę i w dół.
Z kolei Tańczę na niebie, czyli następny numer, to już dla mnie jest trochę taki ukłon w stronę ska. Nie wiem, czy reggae, może bardziej ska. W każdym razie oba te gatunki były bardzo popularne w Polsce w latach 80. Jak już wspominałem, Tomek Lipiński też przez krótki czas udzielał się w zespole Izrael, który był znany z tego, że był jednym z pierwszych zespołów reggae w Polsce. Czyli to jest kolejny gatunek, który grał mu w duszy i on też wprowadzał pewne elementy tej muzyki właśnie na płycie Tiltu. Chociaż dopiero takie solidne reggae nas czeka na tej płycie, ale tutaj mamy taką pierwszą wprawkę.
Tańczę na niebie, tańczę na niebie.
Z kolei Gdyby wszystkie słowa to kolejna piosenka, która ma ciekawą historię, ponieważ powstała w trakcie nagrań. Tak się złożyło, że nagrania do tej płyty, przynajmniej część nagrań, została zrealizowana w krakowskim Teatrze Stu. Tymczasem chłopcy byli z Warszawy i wycieczka do Krakowa na nagrania, jeszcze na nagrania w teatrze była dla nich nie lada przygodą, no bo jednak teatr jako budynek gdzieś tam żyje swoim życiem, tam normalnie odbywały się wtedy też spektakle. I ta artystyczna atmosfera bardzo im się udzieliła. I pierwszego dnia podkład muzyczny i kompozycja była już gotowa, ale Tomkowi brakowało tekstu, dlatego napisał go w noc w hotelu i właśnie ten numer jest takim przelaniem na papier tych jego ówczesnych doświadczeń studyjnych. Dlatego warto go posłuchać. Niby powstał w ostatniej chwili, można powiedzieć trochę na kolanie, a jednocześnie to też jest fajna taka dokumentacja tamtych lat.
Gdyby wszystkie słowa objąć jednym słowem.
Przechodzimy do strony B i właśnie na stronie B znajduje się ten numer, o którym wspominałem wcześniej, nagrany ponownie z Kają pod tytułem Mówię ci, że. I to jest największy przebój z tej płyty. On dotarł do pierwszego miejsca na liście radiowej Trójki i na pewno go znacie. To jest akurat numer, z którego te lata 80. aż biją i ja mam z nim bardzo pozytywne wspomnienia. On jest z jednej strony refleksyjny, a z drugiej taki troszkę buntowniczy.
I Tomek Lipiński, gdy zdradzał kulisy powstawania tej piosenki, bo on napisał tekst, to bardzo zależało mu na tym, żeby był to utwór z takim jasnym przekazem, a jednocześnie, żeby pozostawiał jakieś pole do interpretacji. I myślę, że udało mu się to wszystko wyważyć. Jeżeli chodzi o moją prywatną interpretację tej piosenki, no to wydaje mi się, że jest ona taką gorzką konkluzją, ponieważ z jednej strony chcemy mówić o pokoju, a są tacy, którzy chcą, żebyśmy pozabijali się. No i jedyne wyjście to obudzić się. No ja już tutaj walę cytatami z tej piosenki. W każdym razie chodzi o to, że tak naprawdę marzenia o pokoju to nie są marzenia, tylko mrzonki. I jednak te osoby agresywne i osoby wprowadzające przemoc, wojny na świecie będą silniejsze od pacyfistów. I samym szerzeniem miłości i samym organizowaniem takich pokojowych demonstracji niestety nie jesteśmy w stanie wiele zdziałać. Zawsze jesteśmy na tej przegranej pozycji. Tak ja rozumiem ten utwór i właśnie dzięki temu on jest dla mnie taki ważny i on w ogóle jest ważny, no bo jest o życiu po prostu, jest o naszej rzeczywistości.
Chyba dość smutna konkluzja.
No ale smutne piosenki są ważne i potrzebne. No. Czasami właśnie potrzebujemy takiego obudzenia się.
Mówię ci, że, mówię ci, że, mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się. Mówię ci, że, mówię ci, że, mówię ci, że jedyne wyjście to obudzić się.
Po wielkim przeboju Mówię ci, że mamy Fale łaski technorege. Utwór o tak ciekawym tytule sam musi być ciekawy i faktycznie taki jest. No to jest to reggae, właśnie takie największe reggae na tej płycie. Ja osobiście za reggae nie przepadam, ale no to jest kolejne takie nawiązanie do innej twórczości Tomka Lipińskiego i do tego, że akurat jemu ta muzyka też w duszy grała.
Dla każdego to płyną fale, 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 fale łaski. Fale, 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 fale łaski. Fale, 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 fale łaski. Fale, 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 fale łaski.
Przechodzimy do drugiej mojej ulubionej, a właściwie trzeciej, bo Zawsze wszędzie teraz, Mówię ci, że, to jest trzecia moja ulubiona piosenka. Rzeka miłości, morze radości, ocean szczęścia. Tutaj z kolei mamy taki bardzo elegancki nastrój, trochę w stylu Sade.
I dochodzę do wniosku, że Sade w połowie lat 80. była naprawdę inspiracją dla wielu polskich zespołów, no bo też nie wiem, czy pamiętacie, dokładnie rok temu w okolicach świąt robiłem odcinek o pierwszej płycie Kultu z 87 roku. Oni też w jednym utworze zainspirowali się Sade i tak samo mamy tutaj na płycie Tiltu, więc no to były takie dźwięki wtedy trochę egzotyczne, trochę takie, jakby to powiedzieć, finezyjne. I dodawanie właśnie takiego nastrojowego saksofonu, jak w tym utworze, no dodawało całej płycie klasy. I faktycznie tutaj też to chłopakom z Tiltu się udało. To jest utwór z klasą.
Droga daleka, noc taka ciemna, nikt na ciebie nie czeka. Zostań ze mną.
I ten stylowy klimat utrzymuje się również w kolejnej piosence, niestety już ostatniej, ale każda płyta, nawet tak znakomita, ma niestety swój koniec. A mówię tutaj o numerze pod tytułem Po. Jest to utwór instrumentalny, on trochę kontynuuje właśnie ten nastrój, który został wprowadzony przez Rzekę Miłości i zostawia słuchacza w takim relaksie. Zaczynało się energetycznie, pamiętacie pierwszy numer, a tutaj mamy taki odpoczynek po naprawdę znakomitym doświadczeniu. Doświadczeniu znakomitym, którym jest przesłuchanie całej tej płyty. I gorąco Wam polecam powrót do niej. Dobrze? Dobrze. Wracajcie do niej jak najczęściej. Myślę, że z każdym odsłuchem ona jeszcze bardziej zostaje w słuchaczu. No i chłopcy z Tiltu po zrealizowaniu tych nagrań również bardzo chcieli jej posłuchać, a niestety przez kilka lat nie było im to dane. I to jest ta historia, o której już napomknąłem na początku odcinka. Otóż podczas nagrań wydaniem tej płyty była zainteresowana taka półprywatna firma fonograficzna Polton, ale niestety, gdy materiał był już gotowy, no to ta firma się wycofała. Ze względów pewnie finansowych, może im się to nie opłacało, może mieli jakieś tam inne problemy. No w każdym razie chłopcy zostali z tym materiałem i przez 2 lata on czekał na jakieś profesjonalne wydanie. I przez te 2 lata niestety Tilt zdążył się, no nie chcę powiedzieć rozpaść, ale no znowu zawiesić działalność. I dopiero w 1988 roku firma Tonpress zdecydowała się na wydanie tej płyty. Niestety już trochę po fakcie, aczkolwiek całe szczęście, że do tego doszło. Lepiej trochę późno niż trochę wcale, ponieważ naprawdę mamy zachowany bardzo fajny muzyczny obraz drugiej połowy lat 80.
I tak jak mówiłem, ta płyta no, jest taką muzyczną wizytówką tamtej dekady. Właśnie i przez ten saksofon, i też przez materiały perkusyjne, o których jeszcze nie zdążyłem wspomnieć. No też zespół trochę ubolewał, że jednak nie zatrudniono tutaj prawdziwego bębniarza, no ale wtedy tacy perkusiści to jednak byli rzadkością. Wszyscy się zachłysnęli tą technologią programowania perkusji. Aczkolwiek teraz po latach fajnie się tego słucha, bo właśnie dzięki temu no, możemy się dowiedzieć, jak brzmiała wtedy nowoczesna, jak na owe czasy, muzyka rozrywkowa, popowo-rockowa, punkowa, no po prostu muzyka dobra. I na tej płycie jest tylko dobra muzyka. Dlatego gorąco Wam ją polecam. I przypomnę Wam jeszcze raz, polecam również książkę, wywiad z Tomkiem Lipińskim i polecam Wam, a jakże, swój kanał. Zaglądajcie do mnie niebawem nowe odcinki. Zaglądajcie też na mój fanpage na Facebooku, subskrybujcie, zostawiajcie komentarze, jestem ciekaw Waszych opinii. Mam nadzieję, że też ta płyta przypadła Wam do gustu tak samo jak mnie. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!